Funkcjonariusze Policji i Centralnego Biura Śledczego zlikwidowali pod Warszawą gigantyczną fabrykę amfetaminy. Produkowała, uwaga, osiemdziesiąt kilogramów narkotyku na dobę. Wartość dobowej produkcji to kilka milionów złotych. Laboratorium mieściło się w niewielkiej wiosce koło Wołomina. Ze wstępnych ustaleń wynika, że było przygotowywane do przeniesienia w inne miejsce. Do tej pory nie udało się nikogo zatrzymać. Robert Gusta.
Domek letniskowy w niewielkiej wiosce koło Wołomina. Osiem profesjonalnych linii produkcyjnych. Blisko sto kilogramów odczynników potrzebnych do produkcji. To już nie laboratorium, to prawdziwa fabryka amfetaminy.
Jak spojrzymy na ilość linii technologicznych gotowych do produkcji narkotyku, a było ich osiem, to okazuje się, że jest to największa wytwórnia amfetamin zlikwidowana w Polsce.
Niewykluczone, że także i w Europie, bo Polska od lat plasuje się w czołówce producentów tego narkotyku.
W ciągu jednego cyklu, który trwa, trwał czterdzieści osiem godzin, w tej fabryce można było wyprodukować około osiemdziesiąt kilogramów amfetaminy.
Czarnorynkowa wartość narkotyków wyprodukowanych tylko w ciągu jednego takiego cyklu to około sześciu milionów złotych. Podczas policyjnego nalotu fabryka była pusta, nikogo nie udało się zatrzymać. Produkowane tu narkotyki rozprowadzone były w Polsce, ale większość z nich najprawdopodobniej trafiało za granicę. Główne szlaki według ustaleń policji prowadzą do odbiorców w Szwecji, Niemczech i Holandii. Od niedawna coraz popularniejsze są także szlaki prowadzące do Rosji i Wielkiej Brytanii.
Na rynkach światowych jesteśmy absolutnie bezkonkurencyjni. Gdybyśmy w kilku dziedzinach innych, przemysłowych, wiedli taki prym, to niewątpliwie stopa wszystkich Polaków by wzrosła.
Amfetamina, biały krystaliczny proszek o gorzkim smaku, czasem ostrym zapachu. Działa silnie pobudzająco, zmniejsza łaknienie, zmniejsza zmęczenie fizyczne i psychiczne. Niesamowicie przy tym uzależnia, powoduje psychozę prowadzącą nawet do śmierci.
Większość pacjentów po dosyć krótkim czasie zażywania ma psychozy, ma bardzo trudne stany zwane przez nich zejściami.
Rafał brał amfetaminę pięć lat. Nie chce pokazywać twarzy, bo obawia się reakcji rodziny i znajomych. Dwa lata temu udało mu się zerwać z nałogiem, ale skutki zażywania odczuwa do dziś.
Zęby poleciały mi całkowicie. Mam, mam straszne uzębienie, bo to, bo to jest chemia. No i, i w głowie, no są ubytki w głowie. Masakra, kłopoty z pamięcią, kłopoty z koncentracją.
Według nieoficjalnych szacunków w Polsce jest około siedemdziesięciu tysięcy osób uzależnionych od narkotyków. Połowa z nich od amfetaminy.
Dobra, robimy zabezpieczenie.
Każdego roku likwidowanych zostaje około dziesięciu wytwórni białego proszku. W ręce policji wpadają zazwyczaj płotki. Bardzo rzadko udaje się je ująć prawdziwych organizatorów narkotykowej produkcji. Zlikwidowanie największej w Polsce fabryki amfetaminy to na pewno sukces. Nie da się jednak ukryć, że sukces byłby o wiele większy, gdyby za kratki trafili ci, którzy ją prowadzili. Robert Gusta, Wydarzenia.